R M F F M i Tygodnik Naj zapraszają na koncertowe lato. Wakacyjny piknik dla całej rodziny. Pyszne dania, konkursy z nagrodami i gorąca muzyka.
No idea nie jest wydumana, mamy się wszyscy dobrze bawić i mają wszyscy dobrze wspominać, e, zwłaszcza R M F e, i Tygodnik Naj. No i generalnie chodzi o dobrą zabawę. E, pojawiamy się w, w różnych miastach w Polsce, e, miastach uważanych no, miejscami za kurort. Krosno co prawda nie jest kurortem, ale stwierdziliśmy, że no, jest jakby przedsionkiem e, pięknego obszaru w Polsce, czyli Bieszczady, tak żeby ludzie poczuli, że jesteśmy też tutaj, pamiętamy o nich. Jest nam miło, że czasami słucha się R M F-u. W związku z tym się tak nieśmiało przypominamy koncertowym latem. No, naprawdę jest wybornie. Przede wszystkim e, przez pierwsze kilka godzin e, cała zabawa została pomyślana tak, jak słychać, aby najpierw dzieciaki się bawiły.
Najpierw to Witka, Witeczka, trzymajcie się, rola na tym, tym razem na tym, te, te wakacje, rola jest ogromna, bo jestem trenerem, trenerem tu jestem, e, trenerem e, ja, e, Ale lepszym niż...
Nie ma, nie ma. Masz ostatnie pięć sekund. Masz jeszcze szansę teraz powiedzieć, jakie, że powiem, jakie walory smakowe ma to danie. Możesz opisać, to też za opis będzie punkt.
Nie, nie Janasem, nie Janasem, jesteście, o!
A, no,
Bardzo smaczne.
Trener, trener Japa, dzisiaj słuchajcie, i ta, zrobiłem taki mały dym na tej trasie w tym roku, e, niezwykły, że postanowiłem zemścić się, zemścić się swoim całym japowskim, kibicowskim sercem.
no, no i może tak? Znaczy dobre, tak dobre, że nikt nie jadł. Podoba mi się to. No dobra, nadrobił, nadrobił.
I tych piłkarzy, których, których nie wziął e, Janas, to ja tu mam na scenie.
Tak brawa na wszelki wypadek. Niech ma chłopak. Trzymaj torebeczkę, bardzo fajna.
Jest Dudek, jest Franek, wszyscy są, cała, cała plejada.
Ale gdzie odsłaniamy? Zasłaniamy oczki. Co widzisz, mów?
Oczywiście zmieniona, oczywiście bardzo śmiesznie.
Ciemność widzisz? Gdzie stoi liść?
Robimy zawody, wygłupiamy się. Ja tak sorka wyglądam niezwykle, ale właśnie zszedłem z jednej ze sceny, wchodzę zaraz za chwilę drugi raz, bawimy się, gramy, wygłupiamy, lato.
Nie ma, dobra, szelmę sprawdzisz. Proszę bardzo. I karmimy. Dominika, proszę, karmimy, dawaj.
Krosno, pogoda, dookoła piękne miejsce.
Uwaga, podpowiadam, to jest danie chińskie.
Co dużo, co więcej potrzeba w taką cudowną pogodę i taką zabawę.
Zestaw z Cortexu.
Publiczność rewelacyjna, atmosfera, także tylko jechać.
Odwróć dzioba. Nie podpowiadasz, nie podpowiadasz. Kubuś.
Masa konkursów, e, gdzie e, mocno angażujemy tutaj naszych partnerów, sponsorów, jak kto woli, gdzie wszyscy tutaj się zaangażowali również prezentami. Na przykład pralka jest do wygrania, kilkadziesiąt kilogramów proszku do prania na cały rok, oprócz tego M P trójki, no i masa jeszcze innych prezentów, na przykład R M F oprócz dobrej muzy tutaj rozdaje rowery. Chodzi o to, żeby rozkręcić sytuację, no a potem punkty kulminacyjne, czyli dzisiaj dwa zacne koncerty, Demono i Wilki.
Znaczy, wydawnictwo Gruner and Jahr, które jest wydawcą tygodnika Naj, od wielu lat organizuje tego typu imprezy, gdyż w którymś momencie podjęliśmy taką decyzję, że chcemy być bliżej naszych czytelników, chcemy zobaczyć, jakie mają oczekiwania, jakie mają potrzeby, chcemy w jakiś sposób tak naprawdę dotrzeć do nich, z nimi porozmawiać, spotkać się, tak jak tutaj mamy okazję. I akurat tygodnik Naj jest takim tytułem naszym, który na te potrzeby odpowiada najczęściej ze względu na swoją cykliczność. Także jest to tytuł, który naszym zdaniem był najbardziej dopasowany do tego typu imprezy. O, tutaj mamy kilka bardzo interesujących atrakcji, w szczególności dla kobiet, bo można sobie zrobić okładkę Naj, czyli profesjonalne studio fotograficzne, w którym można zrobić swoje zdjęcie, a od razu panowie art dyrektorzy, którzy przygotują okładkę z własnym zdjęciem i takie zdjęcie każdy może dostać na pamiątkę. Także kolejki są gigantyczne, bo jest to niebywała atrakcja.
Robimy zdjęcia, które potem drukujemy i dajemy ludziom. A zdjęcia są, jak widzicie tutaj, na okładce Naj.
Jak, jak długo trwa e, cały taki proces zrobienia okładki?
Tygodnika Naj. Około pięciu minut.
Mhm. Duże jest zainteresowanie?
No bardzo dużo, jak widać, kolejka nie ma końca.
Cześć! Cześć! Cześć, to było tam jeszcze, jeszcze tutaj mam taki... Ja widzę, widzę. Smyczki naj, smyczki R M F-u, proszę bardzo, chłopie. No to co?
Drugą z rzeczy, którą mamy naprawdę cieszącą się olbrzymim zainteresowaniem, to są oczywiście wróżki. Jak wiemy, każdy chce wiedzieć, co spotka go w przyszłości. Mamy dwie profesjonalne wróżki, które przez cały dzień wróżą. Oczywiście wszystko jest za darmo. Można się dopytać o swoją przyszłość, o plany. Wszystkie te przepowiednie bardzo często się sprawdzają, także duże, duże jest prawdopodobieństwo, że one naprawdę mówią to dokładnie, co się zdarzy.
Przychodzą tutaj do nas osoby, które mają problemy w każdej dziedzinie życia, osobiste, finansowe. No i po prostu proszą nas, żebyśmy im pomogli. Wróżymy na siedem kart. To jest przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, proszę pani. No i właśnie mówimy to, co nam karty mówią, pokazują to właśnie z kart, wszystko tutaj naszym osobom, tutaj naszym klientom, można powiedzieć, przekazujemy. No i wychodzą zadowoleni, bo to jest taka troszeczkę taka otucha, prawda, że coś się faktycznie może zmienić w ich życiu na lepsze.
Ja razem z Markiem Rusinkiem prowadzę koncerty. Myślę, że tworzymy fajny duet, ponieważ w zeszłym roku też prowadziliśmy całą trasę. W tym roku prowadzę ja na zmianę z Kasią nawet Nazarewicz, redaktor naczelną N A I, no i Marek prowadzi każdy koncert. To jest taki żywy kontakt z publicznością, to jest bardzo fajne.
Mamo, mamo, będę w telewizji. Tak jak Ibi.
Mamo, tu jestem, tutaj, tutaj jestem, pozdrawiam cię, tutaj. Ciągle coś się dzieje, na przykład mieliśmy ostatnio, jechało Demono i mieli awarię samochodu, nie mogli dojechać i właściwie musieliśmy zabawiać ludzi na scenie przez półtorej godziny, nie mając niczego w scenariuszu z Markiem. Ale jakoś, jakoś wyszło, Demono dojechało, zagrało koncert i było super. Pozdrawiam wszystkich Państwa. Zapraszam oczywiście na koncertowe lato. Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Zielona, śliczna ci będzie pasowała. To byliście rewelacyjni wszyscy, słuchaj.
Witam serdecznie. Dzisiaj w Krośnie przygotowujemy około tysiąca dań. Wymyśliliśmy sobie wspólnie z koncertowym latem trasę po części kulinarną, z tego względu, że promujemy zdrowe odżywianie się. Wszystkie dania, które przygotowujemy, przygotowujemy na bazie oliwy z oliwek extra virgin, z dodatkiem świeżych ziół, z dodatkiem warzyw. To, co tak naprawdę powinniśmy wszyscy jadać, żeby się dobrze czuć, dobrze wyglądać, a to jest najważniejsze. Myślę, że wszystkim gościom w Krośnie na koncertowym lecie będą te dania smakowały.
Po pierwsze przychodzą fajni ludzie, po drugie jest fajna atmosfera, po trzecie robimy to od no, kilkunastu lat i oczywiście bywają trudne momenty, bo nie zawsze jest tak, że jak podchodzi się z takim oto mikrofonem, to niektórzy się go boją, niektórzy się wstydzą i nie chcą rozmawiać, bo przyszli tutaj z rodziną i tylko z rodziną, ale w większości przyjmowani jesteśmy, szczególnie na takich imprezach, bardzo sympatycznie, no bo wiadomo, to nie jest taka klasyczna reporterska robota, gdzie coś się dzieje, albo coś złego, albo coś dobrego, tylko jest to zabawa i o to nam chodzi. E, oczywiście, że trudność jest w tym taka, żeby przekazać całej Polsce, czyli osobom, które nie są tu na miejscu, jak to zrobić e, za każdym razem trochę inaczej i za każdym razem być wiarygodnym, że bawimy się dobrze albo jeszcze lepiej. Wóz, w którym jesteśmy, to jest jeden z wozów satelitarnych naszej stacji i możemy w każdym momencie, o każdej porze dnia i nocy i właściwie praktycznie z każdego miejsca, nie tylko z, z placu zabawy, ale i z każdego innego miejsca, w którym coś się dzieje, możemy od razu wejść na, wchodzić na żywo. I to jest fajne, bo inne stacje zwykle nie mają takich możliwości, a jeżeli mają, to trzeba na, na przykład wypełnić sto tysięcy drużków papierków, u nas tego nie ma. Jest akcja, wsiadamy, jedziemy. A możemy po wejściu, bo ja mam teraz wejście. Dobrze, o, dobra. Dobra? No, no bo jest...
No, no, za dwie minuty.
Dobra. To zaraz.
No, objeżdżamy całą Polskę, więc to jest kilkadziesiąt tysięcy kilometrów.
Polędwiczka z kurczęcia z warzywami na patelni, z przyprawą włoską, sosem pesto.
Ciężarówek jest yy, tam minimum sześć tirów, reszta to są samochody osobowe, busy i tak dalej, i tak dalej.
To za chwileczkę będzie dosłownie za jakieś pięć dziesięć minut i zakończymy wszystko piersią z kurczęcia z warzywami, z sosem maślanym, do tego sos curry na bazie bananów, tak jak wcześniej mówiłem.
Natomiast yy, no, to, to nie są wielkości, które e, robią wrażenie w kontekście koncertu U dwa czy Rolling Stonesów i tak dalej.
Oczywiście cały czas dziewczęta w Fortesie rozdają do degustacji dania, dania, które możemy przygotować dwanaście piętnaście minut, przygotować bez żadnego problemu i pojawiają się tam dania polskie z kluseczkami, z grzybami, danie meksykańskie, chińskie, hiszpańskie, więc jest tych dań naprawdę bardzo, bardzo dużo.
No. Są to pikniki rodzinne, w związku z czym powiedzmy, że taka średnia skala trudności. R M F ma być stacją bliską słuchaczowi, R M F przywozi swoim słuchaczom gwiazdy na żywo. Jest to wpisane w naszą strategię. Stąd im więcej takich imprez, tym
Całe, całe to nasze wspólne gotowanie podczas tegorocznych wakacji ma na celu promocję zdrowych warzyw, delikatnego mięsa z kurczęcia, jak również sosów.
i nasi słuchacze są zadowoleni, i radio też spełnia swoją rolę, bo oprócz tego, co można usłyszeć na antenie, można również poczuć to radio na żywo, spotkać się z dziennikarzami, oglądać gwiazdy, a wszystko za darmo w prezencie od radia.
Oczywiście wszystkie mięsa, które Państwu podajemy, marynujemy w przyprawach prima.
Gorąco mamy, co? Przepięknie jest, czy nie? A jak forma? Poskaczemy trochę, czy nie? Damy radę? Pośpiewamy? Poklaszczamy troszkę? Pierwszy kawałek, kim naprawdę jesteś? Zagramy przede wszystkim y, kilka kawałków z naszej najnowszej płyty, z płyty siedem dni, która wyszła w tym roku pierwszego dnia mm, wiosny, czyli dwudziestego pierwszego marca. Kilka kawałków, kawałków, które promują tą, tą właśnie płytę. A oprócz tego stare hiciory, no to co ludzie, to na co ludzie czekają i, i po co przychodzą tak naprawdę na nasze koncerty, żeby usłyszeć Statki, czy Miasto nocą, czy Zostańmy sami, czy Znów jesteś ze mną, ma wymieniać dalej, Kochać inaczej, Ostatni pocałunek i tak dalej, i tak dalej. Zimą się siedzi w domu, więc jak się zaczyna wiosna, to jest, to jest ten moment, kiedy naprawdę budzimy się do życia i, i w ogóle jesteśmy takimi zwierzakami scenowymi. Do tej pory, może nie powinienem zdradzać, ale te nowe kawałki śpiewam ze ściągami. Mam tam kartki, które leżą. Już je prawie umiem, ale te prawie robi wielką różnicę, prawda? <laughs> Więc, więc yy, jeszcze na wszelki wypadek po prostu są te, są te wszystkie yy, te tak zwane pomocniki.
Oprócz tego pięknego balonu i kilku gadżetów, które tutaj są z nami, e, przede wszystkim prowadzimy akcję Megafota. Jest to e, akcja, która, e, dzięki której możemy oglądać e, sprawozdania z, z całych tych występów, z całego koncertowego lata na stronach megafota interia kropka p l, e, a także przede wszystkim zobaczyć się, odnaleźć na mega zdjęciu, które tutaj będzie robione. Na każdym występie o określonej porze jest robione mega zdjęcie. Seria zdjęć składane są w jedno ogromne i jest do tego specjalny mechanizm na stronie w w w kropka megafota kropka interia kropka p l, na którym można się odnaleźć, jeżeli tylko tu będziemy oczywiście.
Witam serdecznie, mówi Robert Gawliński, oglądacie Interia kropka p l, zostańcie z nami, kochamy was. I już. Jeżeli są dookoła ludzie dobrej woli, organizują koncerty, starają się zaprosić e, no, dorosłych i fajnych e, e, muzyków, to, to będą się, z-, znaczy jakby taki kredyt mój zaufania jest ogromny i zawsze myślę sobie o tym, że, że oni naprawdę zrobią bardzo wiele, żeby nam było dobrze.
Więc zostaje tylko to. Parę miejsc i kilka zdjęć. Nie zabiję nocy, nie zabiję nocy.
Dziękujemy.
Skąd nazwa?
<laughs> Nie, a tak naprawdę skąd nazwa?
Cały czas za mną chodzi gość, jakby Ibisa nie widział, no.
Nie, to będzie taki program pod tytułem Ibis inaczej.
I teraz szybki mum.
Witeczka, papa.
I teraz do dzioba.
Zawodowo.
Should I stay or should I go?
Dzień dobry Państwu.
O, dzień dobry było, dzień dobry. Dzień dobry.
Oddaj mikrofon! Panie Bronisławie, niech pan mówi, co pan chce.
O Romanie nie będę nic mówił, tylko chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, dlatego że jest tutaj, są media, R M F. Mamy takie hasło promocyjne miasta Krosna. Jako Krosno, że jest to niepowtarzalne miasto w wyjątkowym miejscu. Dlaczego niepowtarzalne? Bo wspaniali, fantastyczni mieszkańcy. To dla Państwa ta dzisiejsza impreza. Życzę udanych wakacji.
Dobrze, krótko! I nie mówił nic o Romanie, dobrze! Bo każde miasto, każdą miejscowość traktujemy tak samo, czyli właściwie finał dla nas to jakby koniec trasy, ale zupełnie sytuacja się nie różni. E, kończymy w Karpaczu w Jeleniej Górze, czyli ostatni weekend lata. Także jak ktoś się wybiera gdzieś na północ, proszę być czujnym, śledzić strony Interii i R M F u. Tam wszystkie informacje, gdzie jesteśmy, kto gra. Generalnie chodzi o dobrą zabawę, bez żadnego wysiłku i jakiegoś nacisku, jak zwykle ze strony R M F u. Fajnie, że będziecie z nami, będzie nam bardzo miło. Oczywiście wstęp jest wolny. Jak ktoś się będzie czuł dobrze z nami, to mamy nadzieję, że pojawi się również na imprezie w innych miastach. Zapraszamy!
R M F F M i Tygodnik Naj zapraszają na koncertowe lato. Wakacyjny piknik dla całej rodziny. Pyszne dania, konkursy z nagrodami i gorąca muzyka.